Witajcie kochani, tutaj Adam Bialic, a to co oglądacie to kolejny odcinek AppShakera. Zobaczycie w nim coś, co pozwoli oszczędzić trochę pakietu internetowego, listę, która pokaże wszystkie zakupione aplikacje, radar kanarów, z gier też coś się znajdzie, oficjalny produkt BBC spod znaku Doktora Who, tytuł, który spodoba się fanom gry w kapsle, nowe wyścigi oraz taki fajniejszy, surrealistyczny Flappy Bird. Zapraszam! Od dawna Opera Mini gości na smartfonach oszczędnych użytkowników, którzy liczą każdy megabajt pakietu. Pytanie tylko, czy nie fajniej byłoby korzystać z konwersji, kiedy korzystamy z innych aplikacji. Otóż Opera o tym pomyślała i udostępniła swoje serwery tak, aby dzięki aplikacji Opera Max można było trochę zaoszczędzić. Oglądanie filmów na YouTube, używanie nawigacji online, wysyłanie zdjęć na Instagrama czy Facebooka, na tym wszystkim i kilku innych oszczędziłem po kilka kilobajtów. Zresztą dzięki Operze Mini można dokładnie sprawdzić, jaka aplikacja ile pobiera i w jakim procencie udało się to ograniczyć. Opera Max to świetne narzędzie, które na dłużej zagości u mnie. Wam też polecam. Łapię się czasem na tym, że kupuję aplikacje, bo akurat jest jakaś promocja albo chwilowo mi się spodoba, tylko że potem już nigdy ich nie dotykam. Co ciekawe, samo Google Play nie daje nam domyślnie odpowiednich narzędzi, żeby sprawdzić, co kiedyś kupiliśmy. Dzięki My Paid Apps łatwo sprawdzimy, jakie płatne aplikacje nabyliśmy z Google Play, kiedy to zrobiliśmy i ile wtedy kosztowały. Oczywiście łatwo też przejść do każdej pozycji w sklepie, tak aby proste było zainstalowanie jej. Znalazłem tę aplikację już jakiś czas temu. Nie miała wtedy jeszcze kilkudziesięciu tysięcy pobrań, a zaledwie kilkaset. Sytuacja zmieniła się w ciągu dosłownie kilkunastu dni. Co się stało w międzyczasie? Ano wrocławskie MPK wymyśliło sobie, że pójdzie z autorami aplikacji do sądu, bo według nich namawiają oni do oszustwa. Głupszego pomysłu dawno nie słyszałem, to znaczy rozumiem prostą logikę, jaką kieruje się przewoźnik, totalnie jednak się z nią nie zgadzam, zresztą od razu widać, jakiej reklamy narobili aplikacji. No tak, ale nie wspomniałem jednak, o co w niej chodzi. Dzięki meldunkom innych użytkowników dowiadujemy się, gdzie w danej chwili zauważono kontrolera biletów. Dzięki temu cała społeczność jest ostrzeżona, bo każdy członek, który jest blisko, dostaje powiadomienie. Dzięki śmiesznym działaniom MPK użytkowników jest coraz więcej, więc i informacja jest coraz lepsza i pewniejsza.
Fanów tego serialu jest wielu. Mam nawet kilku wśród znajomych. Sam jednak jakoś nigdy nie mogłem się przemóc. To znaczy, usłyszałem o postaci, a właściwie postaciach nazywanych Doctor Who stosunkowo niedawno i wydaje mi się, że mogłyby mi może przypaść do gustu, tylko wtedy, kiedy miałem 13 lat, a teraz to już chyba jestem trochę za stary na takie klimaty. Nie jestem za to za stary na gry na smartfonie i nie pogardziłem również doktorem podróżującym budką telefoniczną w czasie i przestrzeni. BBC postanowiło, że gra podobnie do serialu będzie trochę dziwna i do czegoś w stylu Bejeweled dodało elementy RPG. Składając kamienie o jednej barwie w rząd, umożliwiamy atak członkom naszej drużyny. Oczywiście za wygrane zbierane są punkty doświadczenia, które przekładają się na levelowanie postaci. Doprawdy ciekawa mechanika. Sprawdźcie, gra jest darmowa. Szanowni milordowie, czy wiecie, jaki to sport dżentelmenów? Ostatnio w towarzystwie modne są podobno kapsle, a dokładniej gra Gentlemen Richochet, czyli coś, co do kapsli jest bardzo podobne. Generalnie trzeba tu dotransportować krążek z wąsami i monoklem do odpowiedniego pola, a po drodze zebrać gwiazdki. Krążkiem się strzela, pstryka, czy jakby to nie nazwać, należy natomiast osiągnąć cel w jak najmniejszej liczbie tych strzałów. Stara się więc dobrać odpowiednie odbicie od band, czyli tytułowe rykoszety. Aha, jest jeszcze coś. Strzały oddawane muszą być ze specjalnych magnetycznych pól. Jeśli krążek zatrzyma się poza takim, gra zaczyna się od nowa. Nie jest to łatwe, ale może być całkiem zabawne. Czekałem na produkcję Namco Bandai, licząc, że obok Asfalta i Need for Speed pojawi się jakaś fajna samochodówka na urządzenia mobilne. Niestety trochę się rozczarowałem, bo do wspomnianych tytułów to tutaj jest jeszcze bardzo daleko. Właściwie to ciekaw jestem, co sobie panowie z Namco myśleli, bo muszą być bardzo oryginalnymi ludźmi. Wiecie, tacy hipsterzy, którzy nie idą za mainstreamem i tworząc grę ustalają własną ścieżkę, której jeszcze nikt nie odkrył. Na przykład wyobrażam sobie, jak rozmawiają o grafice. Nie, nie może być tak ładna jak w Need for Speed, bo to zbyt oklepane, mówi jeden. To może retro grafika, zagaja drugi. Na co ten pierwszy szybko ucina. Nie, retro też się już przejadło. To może pójdziemy na kompromis, rzuca trzeci. No i właśnie tak powstaje pomysł, który przeobraża się w paździocha podobnego do ściganek z początków Androida. Wiecie, kompromis pomiędzy nowym a starym. No dobra, może chociaż fizyka jest spoko. Nie. Samochody zachowują się jak te z kolorowych filmów Fast and Furious i driftują jak tramwaj po torach. Latają w górze, a na domiar złego robią to jakoś tak ble. Dobrze, że chociaż za darmo to można ściągnąć, bo gdybym zapłacił, to byłbym zły. Chociaż, a jakże, mikropłatności są.
No dobra, może trochę przesadziłem z tym porównaniem do Flappy Bird we wstępie. Jednak Badland jest o wiele bardziej rozbudowane, ładniejsze i można dotykać niemal wszystkiego dookoła. Do tego celem jest przejście levelu, a nie zdobycie rekordu. Sterujemy tu jakimś takim latającym stworem, ciężko stwierdzić co to, ale za piękne to to nie jest. Czasem zbieramy kolegów i lecimy całą grupą, czasem zostają one zmniejszone, a innymi razem powiększone. Zdarza się też przyspieszyć albo zwolnić. Generalnie chodzi o to, żeby nie wypaść poza ekran, bo wtedy przegrywamy, a widok przesuwa się może dość wolno, ale konsekwentnie. Gra wciąga, a to za sprawą kilku elementów. Po pierwsze, bardzo ładna grafika. Po drugie, wysoka grywalność. Po trzecie, fajny klimat. Serdecznie polecam ten tytuł. Dzięki za obejrzenie odcinka, już wkrótce następne, a tymczasem zachęcam do lajkowania, komentowania, no i oczywiście, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, subskrybujcie, tak żeby nie przegapić filmów pojawiających się na naszym kanale. Hej!